Najważniejsze to trzeba spakować to, co jest potrzebne. Obraz Pauliny Jaricot jest, misje dzisiaj najnowsze są, modlitewnik Żywego Różańca, obrazki, foldery Żywy Różaniec dla misji. Dobrze, wszystko mam gotowe. Ja już jestem spakowany. A czy ty jesteś spakowany i gotowy na pielgrzymkę Żywego Różańca, na którą bardzo serdecznie cię zapraszam? czwartego, piątego czerwca na Jasnej Górze. Kolejna ogólnopolska pielgrzymka Żywego Różańca pod hasłem Maryja Matka Nadziei. Zapraszam w piątek na nocne czuwanie i w sobotę na Wałach Jasnogórskich. Spotkajmy się jako wielka wspólnota Stowarzyszenia Żywy Różaniec i wszyscy ci, którym miłe są misje i dzieło ewangelizacji. Zapraszam i Ciebie.